Odwiedzimy stare, opuszczone, zamknięte prosektorium, do którego prawdopodobnie nie wejdziemy, gdyż ostatnim razem jak tu byliśmy w sierpniu, to z każdej możliwej strony było uniemożliwione wejście. Ale skoro już tu jesteśmy, aby dostać się do tego bunkra, sprawdzimy te prosektorium. Tu naszym oczom ukazuje się prosektorium, do którego można wejść, do którego wejdziemy jednak. A przez co? No dobra, próbujemy. Po lekkich problemach z wejściem na górę trafiliśmy w końcu do upragnionego prosektorium. Pełno pomieszczeń, w których właściwie prawie nic nie ma. Zejdziemy niżej, gdzie spodziewamy się zobaczyć stół prosekcyjny. Tutaj jest wejście zamurowane. Stół prosekcyjny. Kolejny stół. Jeszcze jeden. Puste pomieszczenia. Takie stoły służyły do badania ciała ludzkiego. Tu jeszcze nie byliśmy. Jest i toaleta. Raczej była. Szafka. Drzwi zamknięte od jednej strony. Pierwszy chyba zejdę, aby ciebie łapać, w razie czego. Udało się. Mieliśmy tutaj wejść tylko do podziemi. No cóż, przypadki zdarzają się. To lecimy do podziemi.
Jest trochę zalane. Dam radę. Da się tak przejść, żeby było w miarę dobrze. Nie wiem, co jest dalej. Nie jest źle. No i świetnie. Tutaj już właściwie nie ma wody. Trochę jednak jest. Tu już nie ma wody. Całkowicie. Jestem przy zamurowanych drzwiach jakiś. Jest tutaj trochę robactwa. Tutaj jest dużo lepsza akustyka. Byłem daleko stąd, a ty mnie dobrze słyszałaś. Udało nam się nie tylko wejść i przejść tutaj całe podziemie, ale jeszcze, co jest w zasadzie główną atrakcją dzisiejszego dnia, wejść do prosektorium. Żyć nie umierać. No to tyle tutaj z parku przy ulicy Chopina w Szczecinie. Do zoba.